Dzisiaj środa. E, rower, jak widać, jest cały, trochę go tam podpisowałem. Chłopaków nie ma, tutaj gdzie był rower przez parę tygodni. E, tak wyglądają przygotowania. Jutro ruszam. Zobaczymy, dokąd dojadę tym razem. Co trzeba zabrać, co nie trzeba zabrać. Trochę rzeczy tutaj zostawię. Nie będę tego tachał, bo nie będzie wszystko mi jest potrzebne tym razem. E, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało tym razem. Dzień dobry. <clears throat> Rower wczoraj przygotowałem w pełni. Przespałem się tu u chłopaków jeszcze. E, właśnie odpalam G P S-a. Zobaczymy, ile dzisiaj kilometrów. Sprzęt gotowy do drogi. Oponka, namiot. Proszę. Tu chłopakom zostawiłem flaszkę i liścik za pomoc, której mi udzielili. No i teraz czas ruszyć. Dobra, komputer wskazuje zero. Zachód słońca za dziesięć godzin i czterdzieści cztery minuty, więc zobaczymy, ile kilometrów uda się przejechać dzisiaj. Nie jest tak prosto z tych Aten wyjechać wcale. Tłok duży. Pełno samochodów wszędzie. Pierwsze pięćdziesiąt kilometrów za mną właśnie. Wydostałem się za ten. Nie było to jakimś łatwym wyczynem. Trochę było skombinowania, ale udało się. Teraz jadę na takiej dobrej drodze. N-, nie ma aż takich dużych górek. E, plan minimum to zrobić Plan minimum to zrobić stówę dzisiaj. Maksimum to dwieście. Ale myślę, że tak w połowie gdzieś się spotkam z tym planem, bo słońca mi po prostu nie starczy. Jeszcze siedem godzin zostało tylko. A trochę jestem załadowany na tym rowerze. Pozdrawiam. Pierwsza setka za mną. E, dobry wieczór. <clears throat> Prawie koniec dnia, zostało dwadzieścia sześć minut, sto pięćdziesiąt trzy kilometry dzisiaj przejechane. E, dziesięć godzin dwadzieścia minut włączenia Garmina. No i jest osiemnasta czterdzieści jeden. W sumie już nie ma za bardzo światła. E, trzeba odpocząć. Prawie sto mil przejechany, więc wynik.
Dzień drugi. Na razie tylko dwanaście kilometrów, ale cały czas jadę pod górkę. dwanaście kilometrów. Spałem ok. Trochę chłodnawo już jest. Chciałem skarpetki założyć, ale nie ma, <clears throat> nie jest tak źle. Dzisiaj sto jeden kilometrów jak na razie i mam nadzieję, że na tym będzie koniec. Dwie sprawy. Jedna jest taka, że znalazłem wodę, to idę się trochę umyć. Druga sprawa jest taka, że ktoś tu jednak mieszka. Znalazłem sekretny pokój. Zaraz wam pokażę, co jest w środku. Kranik. dziewięćset kilometrów do Stambułu. Na razie czterdzieści kilometrów dzisiaj za mną. Namiot stoi. Dzisiaj sto czterdzieści trzy kilometry weszły. Śpimy tak. Minąłem Tesaloniki jakiś czas temu. Dzień czwarty, czwarty tej wyprawy. sześćset kilometrów już prawie. Jeszcze tak nie do końca, ale może dzisiaj do sześciuset dojadę. E, Mordęga była pod wiatr taki cały dzień. Jest piąta godzina dopiero mi się los uśmiechnął i zaczęło wiać w plecy. Jak widać, to dość mocno wiało, tak cały dzień normalnie wiatr w twarz. E, teraz trochę będę chciał zrobić, pociągnąć. Póki jeszcze światło jest. Myślę, że tak. Jeszcze trochę pojadę, zobaczę, jak się zmęczę ważnych rzeczy, to zacząłem jeść więcej. To dobrze i niedobrze. Dobrze, że będzie energia. Niedobrze, że takie śmieciowe jedzenie trochę. Jakieś tam węgle tylko wcinam. A tak no nie mam jeszcze za bardzo możliwości na lepsze jedzenie na razie. No ale cóż, jadę, jadę. W końcu jest lżej.
Dobry wieczór. E, G P S pokazuje teraz wschód słońca za dwanaście godzin dwadzieścia pięć minut, czyli jechałem cały, całe światło, które miałem. Tam jest takie piękne jezioro, a ja się skitrałem tutaj, kawałek za drogą. Dzisiaj sto sześćdziesiąt przecinek cztery kilometra, e, jedenaście godzin, jest siódma zero trzy. Strasznie wiatr był. Wiało tak, że trzeba było stać na pedałach przez pół dnia. Myślałem, że dwieście da się zrobić, ale się nie dało zrobić. Więc, e, coraz bliżej strony Turcji. Za myślę dzień, dwa tam będę, za dwa pewnie dni. I to by było na tyle. Dzisiaj muszę cieplej się ubrać na noc, bo już trochę zimno zaczyna bywać. I żeby dzisiaj, mam nadzieję, nie wiało w nocy, bo dwa dni tak waliło w ten namiot, że myślałem, że się w ogóle nic nie wyśpię. Tak hałasowało. Strasznie zimno było dzisiaj. Więc jak widać, spotkałem gościa, który jechał z takimi torbami, z reklamówkami normalnie z Korei. No i jedzie, zwiedza, cieszy się. Fajny gościu. Podsumowanie dnia. sto dziewięćdziesiąt kilometrów dzisiaj. Jest godzina ósma. Lekcja, y, którą trzeba zapamiętać, to jest taka, że mm, ciężko jest znajdować kampingi na dziko po ciemku już zupełnie. Dzisiaj się udało. sto dziewięćdziesiąt kilometrów. Dobry wynik po tych górkach. Dobra, czas trochę pospać. sto dziewięćdziesiąt kilometrów wczoraj, kasujemy licznik i rozpoczynamy nową przygodę. Znać, że zbliżamy się w stronę Turcji. Coraz częściej będę widział takie oto minarety. Pomału <clears throat> kończymy zabawę z Turcją, z Grecją. Idziemy do Turcji. Ostatnie kilometry w Grecji. Całkowity dystans ponad dziewięćset kilometrów teraz wyszło. Piąty dzień. Szósty może już. E, właśnie dziewięćset kilometrów kliknęło. Do granicy jakieś dziesięć zostało. No i żegnamy się z biedną Grecją. Naprawdę biednie. Śmieci pełno dookoła. Pracy nie ma.
Jak ktoś chce zobaczyć, jak jest w Czarnobylu, to wcale nie trzeba jechać. Wystarczy przejechać się przez Grecję, nie przez te wysepki, gdzie jest wszystko pomalowane, ale tam, gdzie tak na szagę przejechać się i zobaczyć, jak to tak naprawdę wygląda. Pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym tureckim już odcinku. Zobaczymy, czy uda mi się przekroczyć granicę jeszcze dzisiaj. Mam nadzieję, że tak. Jedną granicę jakoś przejechałem. E, kontrolę znaczy się. Teraz może będzie druga. Żadnych pieczątek, nic nie było. Więc myślę, że to tylko grecka była.
With the sheep are walking.
I see only orange on the GoPro.
Okay.